pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko. Ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko. Ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko. Ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo.
Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo.
Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo.
Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie chwalą. Wiadomo. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, że nawet płeć piękna potrafi pracować na śmieciarce, bo to nie jest jakaś bardzo trudna i wymagająca praca oraz ciężka, bo większość pracy robi śmieciarka. Wszystko jest zautomatyzowane, także dziewczyny na spokojnie też mogą pracować na śmieciarce. U nas jest to dość rzadki widok, żeby widzieć kobietę na, na śmieciarce, szczególnie z tyłu. No w sumie jako kierowca raczej też jeszcze nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to bardzo rzadko, ale tak czy siak, jak widać, kobiety też oczywiście w tym zawodzie pracują i sobie przeważnie nie wiem, czy nawet widziałem, a jak coś to